W dzisiejszym wideo omówimy sobie Bitcoina, złoto, srebro, parę kryptowalut, głównie Ethereum, EOS i Ripple, a także Link i jego wystrzał w górę oraz prognozy, gdzie może zajść. A także powiemy parę słów o wiadomościach na polskim rynku, gdyż znowu zaczynają błądzić, by sprowadzić ludzi na złą stronę. Więc jeśli Tobie wydaje się to interesujące, zapraszam Ciebie na odcinek. Cześć, czołem, ja nazywam się Maciek, witam wszystkich na 321 Crypto. Zanim jednak zaczniemy, proszę sprawdź mój kanał. Chciałbym tutaj pogratulować wszystkim, co mnie oglądają. Mam 200 subskryberów, właściwie 201 osoba właśnie gdzieś dołączyła tutaj, więc dziękuję. Jeżeli interesują Ciebie takie tematy właśnie z aspektów gospodarki, inwestowania, a właściwie poruszania się po giełdzie w aktywnym stylu, to właśnie zaczynam publikować poradnik, jak właśnie czytać wykresy i na czym to wszystko polega. Więc możesz sobie wejść na mój kanał i zobaczyć w zakładce krypto, tutaj właśnie videos i playlists, właśnie poradnik kryptowalutowy. Jutro dogrywam kolejny odcinek, więc trzymajcie się. Także zaczynamy. Zanim jednak tutaj przejdziemy, chciałbym tylko pokazać parę rzeczy o Bitcoinie. No, Bitcoin w tej chwili idzie do góry, więc za dużo tu nie można powiedzieć, dopóki nie dotrzemy tu do właśnie poziomu, jak widzicie, 10 tysięcy. Tu idziemy bardzo, bardzo dużo, jednak tutaj zderzyliśmy się z tym właśnie progiem takim i wchodzimy pod ten górny tutaj wolumen transakcyjny w tej chwili, czyli tak jak sobie wyznaczyliśmy wcześniej ten opór oraz tutaj właśnie ten nasz support mamy właśnie wyznaczone. Jak sobie przejdziemy na bardziej takie bliższe linie czasu, to widzimy właśnie, że możemy w tym korytarzu, co tutaj mamy, i on ładnie się odbija, ten Bitcoin tego, narysować jeszcze mniejszy wzrastający. I właśnie jutro prawdopodobnie będę nagrywał odcinek właśnie o tych formacjach, tak zwanych patterns, czyli figurach, wzorach, jak to zwał tam po polsku, nie wiem.
I jak widzicie, wzrastający to taki trójkąt, ten wierzchołek, rising wedge, to jest nazywane po angielsku, ładnie kreuje nam tutaj opór, czyli tak jakby Bitcoin się odbija, od tego odbija. Jest tylko jeden problem, że to charakteryzuje się ponad 65% spadkiem w dół, więc no nie wiem, jak to będzie. Jeżeli jednak, tutaj uwaga, jeżeli jednak Bitcoin przebije ten opór i wyjdzie z tego właśnie tutaj trójkąta takiego górą, więc wtedy wszelkie bariery, jakie możemy, Bitcoin raczej połamie. I tu pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, którą zauważyłem i nie widziałem tego na każdym innym portalu. W tej chwili widzę, że się to wszystko cofa, ale być może cofa się właśnie do tego tutaj poziomu, więc tu można będzie agresywne wejście wziąć albo tutaj i zobaczyć, jak to się wykmini. Weźmy sobie na srebro. Srebro też w tym naszym dużym kanale tutaj idzie sobie, wyłamało się tutaj, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, że tutaj mniej więcej jest agresywne wejście. Ja wszedłem właśnie na IQ Option, zgarnąłem tam chyba 18% z tego, co mi się wydaje, mniej więcej tyle, 17%. No nie, akurat 17 to był max. Ja mniej więcej wyszedłem w tym fragmencie tutaj, więc to było mniej więcej gdzieś w tym miejscu 12%. O, bo razy 10 jest mnożnik, więc około 12-13% to było. W tej chwili tutaj właśnie opadamy. Jak widzimy, te dwie nasze tutaj krzywe pokazują nam, że jest właśnie ten spadek do dołu. Jednak tu zobaczcie, jest taki support ładny, nam się tutaj wykreował i być może właśnie odbijemy się. Jeżeli spojrzymy sobie na godzinówkę, to spójrzcie, w ogóle cała ta formacja na godzinówce, cały ten, spójrzcie, cały ten tutaj ruch, o ten tutaj, spójrzcie, jak wygląda z bliska. Co Wam to przypomina? O tym też będziemy mówić właśnie na formacjach. Odcinek będzie o właśnie bottomingu i cyklach. Patrzcie, tu jest ładnie bardzo zaznaczone. Proszę bardzo, tu wchodzimy, tu wchodzimy, tu wchodzimy, tu wchodzimy, tu wchodzimy. Patrzcie na te wierzchołki. Te wierzchołki zanikają i potem poleciliśmy i tutaj lecimy. I co nam to daje? Bottoming, czyli bardzo tak zwany bullish pattern, bykowy taki hossowy jakby wzór. No ja będę używał może te angielskie słowa, gdyż one są bardziej uniwersalne niż polskie. Tak przynajmniej będziecie, jak będziecie oglądać jakieś inne wiadomości z języka angielskiego lub wiadomości, nie wiem, CNBC lub coś takiego, to będziecie rozumieć po prostu wszystko, co się dzieje. Także tutaj widzicie, od tego wolumenu transakcyjnego się to odbiło, ale może to być tylko retest. No i wtedy coś, co ja bym chciał zobaczyć, to taki wzór. Ok, i wtedy mógłbym narysować właśnie tutaj taką, pociągnąć tą linię i srebro mogłoby się wyłamać właśnie z tego tutaj początku. Ale Na razie nie będę tutaj tego robił. Muszę zobaczyć, czy srebro wyłamie się powyżej 17 800 i wtedy będziemy mogli. Jeżeli zacznie odbijać się i iść w górę, czyli to tutaj zejdzie mniej więcej wyżej niż, ja może zmienię kolor, żebyście widzieli, to właśnie, oj nie to, to mniej więcej zejdzie mniej więcej tutaj, czyli wyżej niż to, ok, to wtedy będzie można coś myśleć właśnie o takich rzeczach. To tylko wykasuję to. I teraz przejdźmy do złota. Złoto tutaj, ja tutaj tylko to sobie wymażę. Momencik, akurat widzę, że miałem inne pointer. O. No i dobrze. Złoto, jak widzimy, wyszło dołem tutaj. Właściwie to złoto na razie nic nie trzyma, poza tym taki tutaj wolumenem, więc złoto może robić retest. Mamy ogromną ilość energii, lecz spadamy trochę do dołu. Tutaj mamy ten support, co mi się bardzo podoba. Ja go tutaj zaznaczę. I być może robimy właśnie teraz retest. To by wyglądało tak jak jakby double taki bottom. Zobaczcie. O, bardzo silny w sumie. I równie dobrze moglibyśmy tutaj narysować sobie nowy układ. Ja może wezmę inną linię, inny kolor. No, może być też taki właśnie. I jakbyśmy sobie pociągnęli tutaj. O, proszę bardzo. I mamy nadal naszą tutaj, o, coś takiego. O. To zobaczcie, tak jakbyśmy mieli taki układ. I teraz możemy narysować coś takiego. Proszę bardzo. I być może będzie to właśnie te wyłamanie i pójdziemy jeszcze bardziej do góry na target. To będzie mniej więcej jakieś 1610, jeżeli nic się nie zmieni. Ale to nie jest najciekawsze. Najciekawsze jest to, co Wam za chwileczkę pokażę. <laughs> Muszę tylko sobie oddalić to nieco. Wyłączę tylko nasze tutaj gadżeciki. Ok. Tylko zostawię sobie to. Teraz zobaczcie. Spójrzcie na ten wykres. Co Wam on przypomina? Tu mamy bitcoina idącego do góry. Tu mamy złoto. Bardzo podobny, więc zrobimy sobie teraz coś takiego, czego nie widziałem właśnie ostatnio na tych kanałach różnych, czyli dotąd. Ok, pociągniemy jeszcze jedno stąd. Oj, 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 nie. Pociągniemy jeszcze jedną sobie mniej więcej stąd.
Dotąd. No może jednak od odbicia weźmiemy to, ja to tylko przesunę sobie to, bo to już jest zaznaczone. O. Nie wiem tylko czemu on to robi od środka właśnie. Tego właśnie nie rozumiem. Ale jeszcze jedną próbę zrobimy. O, dobrze jest, bardzo. Dobrze, teraz to sobie skopiujemy. Tak, ja wiem, spokojnie. Wszystko jest w najlepszym porządku. Tak to właśnie wygląda dziwnie na razie. Zaraz sobie tutaj to odwrócimy. O, proszę bardzo. Troszeczkę sobie, o, tak do góry weźmiemy. O, proszę bardzo, mamy tutaj te dopasowanie, to jest te dopasowanie. <laughs> No, jak się zdziwiłem, sam się zdziwiłem, jak to po prostu zrobiłem. Widzicie, na złocie było to trochę dłuższy okres, ok? Dlatego tak to nam wygląda, ale możemy to tak mniej więcej dopasować. Patrzcie. Czyli prognoza na Bitcoina to mniej więcej 17 tysięcy. Bum! Zobaczymy bardzo podobnie. Być może złoto jest tak zwanym leading indykatorem, czyli prowadzącym wskaźnikiem dla Bitcoina. No, oczywiście nie będzie takie same, jak tutaj sobie, nie wiem, przełożymy, mniej więcej w takim będzie to miejscu, ale tak mniej więcej może to wyglądać. Także to taka ciekawostka, <laughs> zobaczymy. Jeszcze tylko spójrzmy sobie na Ethereum. Ethereum pięknie tutaj wiruje w górę. Ethereum może tak samo pokazać dla Bitcoina w tym właśnie wyłamaniu, gdyż jest też bardzo, bardzo podobne. Jednak tutaj, jak widzicie, na tym oporze się troszeczkę zatrzymało. Widać już taki exhaustion, takie wyczerpanie tego, więc może taki zrobić retest tutaj nam Ethereum. No ja niestety, mówiąc szczerze, przegapiłem te Ethereum i aż mnie głowa bolała. <laughs> Mniej więcej w tym miejscu wszedłem i w tym miejscu wyszedłem, a potem zrobiłem wejście, zaraz Wam pokażę. O, w tym miejscu zrobiłem wejście na 187 i po prostu myślałem, że jednak wyjdzie dołem i mnie wystopowało, a następnie poszybowało w górę. Jeszcze tutaj wszedłem w tą małą świecę, widzicie? O, tutaj. I na tym właśnie sobie oporze tutaj narysowałem, spójrzcie, gdzie to jest, o, tutaj sobie narysowałem i wszedłem w tą czerwoną, liczyłem na retest i no i po prostu ona tutaj schodzi minimum w dół i mnie wyzerowało, poszło, później już tutaj nie wszedłem, nie wszedłem, nie wszedłem, tu już trochę się wkurzyłem, bo tak już polowałem na te Ethereum od 2 miesięcy i tak mówię, za to tutaj shortowałem, zarobiłem trochę, tutaj też troszeczkę, ale to już takie grosze.
I no właśnie tak to wygląda. Zobaczcie, jak ładnie Ethereum wygląda. Jest kumulacja i potem wystrzał, kumulacja i potem wystrzał. Tu akurat już potem te malutkie rzeczy przegapiałem, bo akurat teraz pracuję w innym miejscu tymczasowo na takim projekcie i no, jestem często na meetingach i dzisiaj tak samo jak tutaj był spadek stąd, to już miałem wejść, ale mówię, a i nie miałem czasu, już tam mnie wołali i tylko przyszedłem z meetingu po pół godziny, patrzę, już mówię, no choroba. <laughs> Ale to taka ciekawostka. EOS, czyli EOS. Zobaczcie, cena to 6,30 jest nasz target. Bardzo ładnie wyszedł z tego roundingu, tutaj widzicie z tego zaokrąglenia i w tej chwili testuję i podejrzewam, że pójdzie do góry. Ja zaczepię sobie EOSa w taką małą w sumie sumę, ale na dość dużej dźwigni. Poczekam tylko, aż będzie taki sygnał do wejścia i właśnie wtedy to zrobię. Jednak w tej chwili widzę, że nie do końca będzie to szło od razu. Widzimy, RSI spada bardzo dobrze. Jeżeli uformuje coś takiego właśnie spadającego znowu i potwierdzi to nam właśnie ten cykl, wtedy energia powinna się nazbierać. Będzie pięknie, piękne wejście. Jak będę w domu przy komputerze, to zrobię właśnie screenshota i dam da 321 Crypto powiadomienia. Wtedy właśnie będziecie mogli sobie zobaczyć. Tutaj proszę bardzo, jest właśnie nasze powiadomienia są tutaj. Mam już 13 membersów, bardzo dobrze, miałem 3 niedawno, jest świetnie. Także na razie tutaj wszystko jest za darmo. Za takie sygnały na innych grupach płacicie grube bańki. Tutaj są za darmo. I jeszcze nasz XRP. Podobna sytuacja, XRP już właśnie się widzicie, zeruje. Myślę, że EOS będzie bardzo podobnie. XRP będzie miał niedługo bardzo dobre wejście. Nastąpi ono już, powiem, no właściwie w kolejnych, nie wiem, godzinie do dwóch, więc szybko kończę ten odcinek. Jeszcze tylko link pokażę. Link, zobaczcie, pięknie się wyłamał. Ja akurat wszedłem tutaj, nie pamiętam, czy dałem akurat linka na... Tak, dałem, proszę bardzo. Zaraz tutaj pokażę Wam. Link, proszę bardzo. Tutaj agresywne wejście, tutaj też właśnie wszedłem i link potem poszybował 300, a tak właściwie jest już 3300, więc target okazał się jeszcze wyżej cena poleciała. Proszę bardzo, 14 czy 15% jest zarobione. BNB kolejny, zobaczcie, jeszcze prawie 50% do góry, BNB ładnie idzie w górę, tylko w tej chwili nie wchodziłbym w te BNB, gdyż będzie ono tutaj na tym poziomie retestowało. Ja zaraz tylko tutaj tak dodam bardzo szybko. Nie wiem, zawsze staram się szybkie odcinki nagrywać, ale jak się rozgadam tutaj z wami, to <laughs> jest ten, coś takiego mniej więcej może się zdarzyć, ok. Dodam tylko to tutaj, ten snapshot na właśnie na powiadomienia, proszę bardzo. O, Pyk. I mamy właśnie tutaj to. Także tak to mniej więcej wygląda. Tutaj tylko jeszcze chciałbym pokazać właśnie ten Engie. Engie się rozpędza jakby. Zobaczcie. Jest bardzo podobny tutaj właśnie ten fragment, widzicie? I w tej chwili Engie, uważajcie, bo może właśnie po tym restarcie tutaj może wystartować ładnie do góry, gdyż znowu energia się tutaj nazbierała do tego poziomu i się zakręciła tutaj w górę. Widzicie, bardzo podobny nawet ten ruch. W ogóle tutaj na tym, to jakby było head and shoulders, czyli podobnie też jest tutaj cup and handle na RSI. No ja w tej chwili zaraz po tym odcinku obejrzę bardziej tego Engiego, dam tutaj setup może na właśnie 321 Crypto, więc tak to właśnie wygląda. Dobra, jeszcze przejdźmy tylko do wiadomości. Chciałbym tutaj pokazać parę rzeczy. Tutaj właśnie 5 tematów tego tygodnia ważnych dla Twojego portfela. Inflacja bije po kieszeni, czyli wiadomo, naganianie na inne rzeczy, nie mamy za bardzo na to wpływu. Znamy najnowsze prognozy walutowe, tak jak mówiłem, my myślimy, że będzie więcej, nie wiem, 4,50, 80, może i 5 zł, tak jak pokazywałem na wykresie. Klienci kontra banki, tutaj spierają się z bankami o zwroty prowizji spłaconych kredytów, czyli to takie, nie wiem, żaden z tych tematów nie jest ważny dla mojego portfela, bo jeżeli ktoś ma portfel, to nie interesuje go inflacja, ponieważ już jest zainwestowany. Ceny mieszkań tak samo, nie wiem, ten, kto ma nieruchomości, więc nie wiem, chyba portfel nieruchomościowy, no to też za bardzo go to nie interesuje, gdyż albo wynajmuje, albo będzie sprzedawał, więc to jest normalne, że interesuje się tym rynkiem, więc takie, ja wiem, te ceny akurat nie, przecież nie skaczą w rynku mieszkań o, nie wiem, 40% do góry od tak jednego dnia. No i dobrze, pasywna rewolucja i tutaj opisywane kolejne bzdety, nie wiem jak ci ludzie, nie wiem, analityk, nie wiem, chyba, nie wiem, z kosza na śmieci. Pasywna rewolucja omija Polskę, kiedy inwestowanie będzie tańsze. Czyli tutaj opisywane są rzeczy, jak to na zachodzie ludzie inwestują w ETF-y. ETF to jest taki zbiór akcji, które są po prostu w takim pakiecie jakby koszyku i się je kupuje. Czyli na przykład SP500 w Stanach, ten SP500 zawiera 500 najlepszych spółek w Stanach i ten jakby pak, te konsorcjum, które jakby kontroluje tego ETF-a, na przykład jakaś z tych firm spada poniżej jakiegoś procenta rentowności, to jest wywalana i zastępowana nową firmą w tym właśnie, w tym ETF-ie. To daje nam to, że nie musimy płacić jakimś tam ludziom za, nie wiem, doradzanie nam, tylko po prostu ci ludzie już się tym interesują i kupując ich ETF-a, po prostu już to wszystko jest tam wliczone w cenę, że to oni zarządzają jakby tym koszykiem tych rzeczy. No i w Stanach jest to bardzo popularne, w ogóle na większości rynkach jest to bardzo popularne, a tutaj mówimy, że jak to pasywna rewolucja omija i to ciężko jest przebić się właśnie tutaj do Polski. Powiem tak, gówno z tego jest prawda, ponieważ każdy broker nawet w Polsce i nawet taki XTB, czy tam IQ Option, czy eToro, czy w ogóle Z tych takich bardzo dostępnych w 5 minut i dają różne ETF-y, trzeba tylko poszukać, co nas interesuje, więc nie rozumiem, czemu takie w ogóle gadanie, takie pierdzielenie, to i tak właśnie widzicie, takie są właśnie wiadomości, ktoś to czyta, a potem co on może zrobić z taką wiadomością? Nie da rady i koniec. Jak nie da rady? Wchodzisz, instalujesz obojętną jaką apkę i już możesz walić do góry SP500, nie ma problemu. I tutaj, proszę bardzo, kupujesz mieszkanie, ok, już łatwo tak nie zbijesz ceny. Negocjacje według wyliczeń analityków nie ma co liczyć w Gdańsku, czyli nie ma w ogóle takich negocjacji. I tutaj właśnie opisujemy, że najwięcej zaoferowane przez siebie mieszkania otrzymali 60-latkowie, ok? A inni właśnie tutaj, że mają właśnie problemy z takim właśnie zakupem. No to jeżeli dla mnie jest coś takiego, jeżeli nie ma negocjacji, no to znaczy, że liczba tych ludzi, którzy mogą sobie pozwolić, się zmniejsza. Jeżeli właśnie podaż jest taka sama lub rośnie, a liczba ludzi mogących kupić dane dobro spada, no to pomyślcie sobie, jak to właśnie jest, gdy wolumen spada, a rośnie cena. Właśnie to jest koniec właśnie piku. I tutaj amerykańskie dane zaskoczyły ekonomistów, że zatrudnienie w sumie było wyższe niż planowane, ale jak sobie popatrzymy tutaj na wykres, patrzcie, co wam to przypomina. Ja tylko zrobię tutaj screenshota. O. Muszę znaleźć jakieś oprogramowanie, co będzie mi pozwalało po prostu rysować na tym desktopie. No i patrzcie tutaj, lecimy, lecimy, lecimy i teraz mamy niższy, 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 a tutaj już jest równy. To jest nic innego, jak już wcześniej mówiony, rounding bottom. A jak wiecie z innych filmików, zawsze jeżeli zatrudnienie było na tak niskim poziomie, mniej więcej 3 do 4%, później strzelało w górę, co oznaczało w Stanach recesję. Tak już się potwierdziło przez 4 chyba razy. Od 1900 chyba tam 20 chyba 6 poprzez tam różne właśnie te rzeczy. Więc spójrzcie właśnie, jak ten wykres to opowiada. Tutaj jeszcze chciałbym powiedzieć, że właśnie oglądałem taki odcinek na Nam Zależy o tym właśnie, jak trader opowiadał, że żadna osoba nie dorobiła się na inwestycjach. I taki dobry temat był tutaj poruszany, gdyż zeszli tutaj na rodzinę, dzieci i kto ma większe szanse po prostu, czy dziecko pochodzące z tak zwanej rodziny etatowców, czy może dziecko powiedzmy biznesmenów i różnych inwestorów. No ja tutaj tak w sumie nawiązuję to do tego, dlaczego w ogóle zacząłem robić ten kanał i interesować się tym i przekazywać właśnie to, co umiem, jeszcze bardziej się uczyć. Ja po prostu zacząłem się interesować tym w właśnie 2017 roku, mniej więcej 16. No i utopiłem dużo pieniędzy swoich. Można było kupić dobry samochód klasy premium.
No, niestety, <laughs> tak to bywa. I właśnie nawiązuję do tego, że nie znam osoby, która dorobiła się na inwestycjach. Jest to prawda. Nie dorobisz się na inwestycjach, jeżeli wchodzisz bez wiedzy. No ja się boleśnie na tym nauczyłem, ale o ile inni dają wtedy za wygraną i dzwonią dzwonkiem, tak jak Marines dzwonią ci, co nie przejdą treningu, że już się poddają, ja zacząłem po prostu się uczyć. Powinienem pierwszy nauczyć, jak zawsze to robię, a potem coś robić, ale tu zrobiłem odwrotnie. Popełniłem wszystkie błędy, jakie po prostu można popełnić na właśnie bańce. Dlatego dokładnie widzę bańkę na nieruchomości, jak to jest, jak to wygląda, bo sam się w to wrąbałem i nauczyłem się na swoim błędzie, więc nikt mnie z tego mojego myślenia nie wyprowadzi. Nie ma takiej opcji po prostu. Dlatego chcę właśnie to przekazać wszystko to, co wiem. I nie wiem, może komuś pomogę nie wrąbać się w najgorszy błąd swojego życia. Także temat ten właśnie o dzieciach i tutaj też było poruszane, że kto ma większe szanse. No ja uważam, że szanse to jest tylko, to chodzi bardziej o prawdopodobieństwo, czyli jeżeli na przykład, nie wiem, jesteś mechanikiem, to istnieje ogromniejsze prawdopodobieństwo, że twój syn też będzie mechanikiem, bo mu przekażesz tą wiedzę. I też powiem to na swoim tutaj przykładzie, że w mojej rodzinie nigdy nie było żadnych inwestorów, zawsze była etatówka od 7 tam do 15, czy tam jak tam się w Polsce pracuje. No i tak było cały czas po prostu. I takie było twierdzenie, że do pracy, pracować, pracować. I teraz jak zacząłem się tym interesować i tak jak tutaj Wam opowiadam o tym, to widzę, jakie błędy popełniłem w przeszłości, ale widzę też, że nikt nie miał mnie tego nauczyć, czyli i tak już daleko wyszedłem, idąc po prostu w ten kanion jakby giełdy, inwestycji, interesowania się tym wszystkim. I jeżeli ktoś ogląda ten mój kanał, to właśnie tak właśnie będę o tym właśnie opowiadał, żeby, nie wiem, może wam też pomogę z tym, może wy też po prostu nie będziecie mieć tego po prostu startować z tego zera, tylko już coś będziecie wiedzieć i wtedy to wy będziecie mogli przekazać coś swoim dzieciom, tak jak ja na przykład tłumaczę często mojemu synowi, on często widzi te wykresy, pyta się tato to, a co to jest, a ten. No i jak już będzie miał, podejrzewam, trochę więcej lat, te, nie wiem, może się z rok, z dwa, to tak zacznę mu po prostu pokazywać wszystko, co to jest RSI i tak powoli, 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 żeby już miał tą wiedzę, nawet jak jej nie użyje, to zwiększa jego prawdopodobieństwo, że będzie bardziej sukcesorem niż ja w tym wieku, w którym w tej chwili jestem, to może on będąc przy 20 za kilka, kilka lat będzie po prostu miał te lepsze wejście, będzie już wiedział tyle i będzie 20 ponad lat do przodu ode mnie, na przykład niż ja jestem teraz, więc Taka moja taka tutaj dygresja właśnie na temat tego. Bardzo, bardzo dobry odcinek, obejrzyjcie go sobie i naprawdę kształćcie się. Jeżeli nie wychodzi Wam na giełdzie inwestowanie lub coś takiego, to nadal się kształćcie, bo nuż przekażecie tą wiedzę Waszym dzieciom i one już będą miały lepszy światopogląd na politykę monetarną i wszystko inne. I tym optymistycznym akcentem żegnam się z Wami dzisiaj. Idę pracować nad kolejnym odcinkiem poradnika, więc na razie trzymajcie się. Jeszcze raz dziękuję za 200 subów i do zobaczenia.